Dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj będę chciał zbudować łóżko podniesione, które powinno się dobrze sprawdzić na zimowych i jesiennych biwakach. Ja już kilka takich konstrukcji Wam pokazywałem. Dzisiaj będę chciał zrobić takie podniesione łóżko w nieco inny sposób. No nie jest to żaden nowy patent, jest to rozwiązanie znane od lat, ale ja akurat jeszcze nigdy z tego nie korzystałem. Także dzisiaj właśnie taki plan, żeby wypróbować. Będę chciał tam pewne swoje modyfikacje wprowadzić. Nie wiem, czy one się, czy one się udadzą, czy to się da zrobić w taki sposób, jak ja sobie to wymyśliłem, ale to na bieżąco już wszystko Wam będę opisywał. Na początek potrzebuję kilka materiałów z lasu, potrzebuję sześć, osiem, osiem solidnych tyczek, także od tego zacznę. Te drzewa zostały uszkodzone przy wycince, która tutaj niedawno miała miejsce, że ja na potrzebę tej zabawy nie ścinam żadnego żywego drzewa. Mam osiem tyczek, sześć wykorzystam na trójnogi. Muszę skonstruować dwa dosyć solidne trójnogi. Na tych trójnogach będzie spoczywał cały ciężar łóżka mojej osoby śpiącej, także musi to być dosyć gruby, solidny materiał.
Mam moje dwa trójnogi. Pierwszy na początku zrobiłem zdecydowanie za wysoki, więc musiałem go troszeczkę skrócić. Tutaj zastosowałem takie dosyć solidne wiązanie, no bo na tym będzie spory ciężar. Żeby dokończyć to nasze łóżko, musimy te dwie pozostałe belki, te dwie pozostałe belki oprzeć na tych nogach trójnogu mniej więcej w taki sposób, żeby tu nam się stworzyło miejsce, miejsce do leżenia. Także musimy tutaj odpowiednią odległość dobrać i znaleźć jakiś pewny sposób mocowania tych belek. No nie ukrywam, że będziemy się tutaj bawić metodą prób i błędów. Ja mam ze sobą kilka przedmiotów, które chcę wypróbować w tej koncepcji, no żeby zobaczyć w ogóle, czy to ma sens. Dla mnie to będzie miało sens, kiedy spełni dwa kryteria. Pierwsze to będzie no, łatwość ustawienia tego, łatwość wybudowania takiego schronienia. Ja jestem już na tym etapie biwakowego życia, że interesują mnie w zasadzie tematy praktyczne i takie realistyczne w wykorzystaniu. Więc jeśli jakaś technika jest bardzo trudna do zrealizowania, to, no to ją skreślam. Więc to musi być po pierwsze łatwe w użyciu, a po drugie to musi być wykonalne wyłącznie przy użyciu materiałów, które i tak bym zabierał na biwak. Więc jeśli mam coś wykorzystać na posłanie, to to musi być coś, co i tak najczęściej na taki biwak stacjonarny zabieram. Więc na przykład tarp, podłoga do tarpa, z której korzystam, poncho, tego typu przedmioty. Więc tutaj, żeby najpierw w ogóle sprawdzić, czy ta koncepcja może się udać, zacznę od poncho. Więc rozłożę sobie tutaj poncho. To się może zakończyć spektakularną katastrofą, a może niekoniecznie. Zobaczymy. Tak, więc najpierw będę chciał zrobić takie nosze, nosze z poncho. Więc to jest coś, co można wykorzystać nie tylko przy budowie tego schronienia, ale właśnie na wypadek konieczności transportu czegoś albo kogoś. Bo do spania to chyba i tak by było za wąskie. No ale to mi tak szybko pokaże, czy w ogóle taka koncepcja może mieć sens. Więc tutaj sobie pospinam krawędzie poncho, bo mamy tutaj do tego napy przygotowane. Oczywiście pytanie, czy te napy się nie, nie porozpinają w momencie, kiedy się obciąży to.
Tutaj mamy takie bardzo szybko zaimprowizowane nosze, poncho spięte, dwa patyki w środku. No i co? I teraz cały bajer polega na tym, żeby tą konstrukcję w całości spróbować oprzeć na tych trójnogach, tak żeby to pasowało, żeby to się zatrzymało na zasadzie tarcia, bez żadnego wiązania, bez żadnych linek. No zobaczymy, bo tak chyba nie będzie to takie hop siup. Tak to mniej więcej powinno wyglądać, ale jeden z trójnogów jest, jest za słaby. Drewno jest zbyt miękkie, zbyt cienkie i niestety się nogi uginają, więc trzeba, trzeba wymienić trójnóg na nieco grubszy. Trójnóg wzmocniony. Teraz już sobie też poprawiłem gałęzie, które tworzą mi te nosze, bo tutaj wewnątrz było kilka takich bardziej ostrych elementów, więc je sobie jeszcze ostrugałem. No i spróbujmy to nałożyć, żeby nie przewrócić tych trójnogów. Dobra, nakładanie idzie w miarę sprawnie. A nie tylko, czy to ma jakąkolwiek szansę się utrzymać po obciążeniu. Na razie ta koncepcja jakoś wspaniale się nie sprawdza, więc muszę wzmocnić jakoś te belki, ustabilizować je. Więc biorę kawałek sznurka, zawiązałem zwykłą pętlę na jednym kawałku i zwiążę je używając tego węzła, który niedawno pokazywałem, czyli węzła Tracker's Hitch. Koncepcja numer jeden zawiodła, więc przechodzę do planu B, czyli spróbuję przywiązać te belki do nóg trójnogu. Więc tutaj zawiązałem prosty węzeł i teraz, żeby to ustabilizować, najpierw trzykrotnie albo czterokrotnie mocno oplatam te dwa elementy ze sobą. Najpierw w jednej płaszczyźnie i teraz sobie zacznę to wzmacniać, oplatając w, w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery i sobie to zakończę tutaj. I sobie to zakończę tutaj wyblinką.
Po tym związaniu sznurkami konstrukcja troszkę się ustabilizowała, troszkę się też skomplikowała, no ale trudno, już spróbujmy dociągnąć ten, ten projekt do końca. Teraz to już jest za szeroko, żeby spiąć poncho. A poncho i tak byłoby za wąskie, złożone na pół, żeby, żeby wygodnie spać. Oprócz poncha mam ze sobą też tarpa, którego używam bardzo często jako podłogi. No i spróbujemy z niego tutaj zrobić jakieś miejsce do leżenia. Dobrze, słuchajcie, teraz to już idzie pełna improwizacja. Przywiązałem rogi tarpa. Jeden róg tarpa mam przywiązany, drugi róg tarpa mam przywiązany. No, linkę oplotłem tak, żeby cała siła nie była skupiona wyłącznie na, na punkcie montażowym. Natomiast tutaj środkowy punkt przywiązałem też, ale tyle, żebyście to zobaczyli. Środkowy punkt złapałem tutaj do punktu montażowego i tam do drugiej belki. Ok, dowiązałem z drugiej strony. Na razie dosyć luźno, więc mam pewne obawy, że mi się to zaraz mocno tutaj obniży. Zobaczmy, czy to ma prawo wytrzymać. Widzicie tą ostrożność, z którą to robię? Bo ja widzę. O kurczę. Nie, no jest całkiem okej. Nie jest źle, nie ma dramatu. Oczywiście to jest takie rozwiązanie, które tutaj można byłoby usprawniać, bo fajniej by było, gdyby te belki były mniej elastyczne, no bo e, trochę to jednak pracuje, no jak pracuje? Pracuje zapadając się do środka. Nawet na ten moment efekt jest zadowalający.
To oczywiście jest jakieś rozwiązanie, które ma sens w momencie, kiedy już długo przebywamy na biwaku stacjonarnym. Właśnie przy jesiennych biwakach, zimowych biwakach, kiedy dzień jest krótki, raczej, raczej ta aktywność przenosi się w stronę właśnie stacjonarnego biwaku, gdzie więcej siedzimy na miejscu, to wtedy każde podniesienie ponad poziom gruntu no, mocno poprawia komfort biwakowania. A to rozwiązanie jeszcze z tymi trójnogami, no nie będę mówił, że jest to takie najprostsze i najbardziej intuicyjne rozwiązanie, ale ma jeszcze taką zaletę, że no jest w pewnym sensie mobilne, więc możemy sobie ustawić to nasze posłanie tam, gdzie chcemy. Więc jak na początku byłem mocno sceptyczny, to teraz mój sceptycyzm nieco zmalał, bo mimo tego, że trochę się trzeba było bawić z tym, żeby do tego etapu dojść, to na pewno to jest mniej pracy niż przygotowanie takiego łóżka z bali, gdzie wykorzystujemy duże belki na podstawę i, i długie, i długie drągi na, na legowisko. To tu jest na pewno dużo, dużo mniej pracy, natomiast no, jest potrzebnych więcej materiałów, bo mimo że możemy w terenie czymś sznurek zastąpić, to trudno będzie w krótkim czasie zdobyć tak dużo sznurka, no i na tyle mocnego sznurka, żeby, żeby taką konstrukcję tutaj przygotować. Nie jest źle. To jest pomysł, który można, można rozwijać, można usprawniać. Tak, wprowadziłem drobną modyfikację. To jest tarp w rozmiarze trzy na dwa. Właśnie z tego tarpa często korzystam w roli podłogi. Więc tak jak mówiłem, jest spełnione to kryterium, że wykorzystuję coś, co i tak bym na taki jesienny, zimowy biwak zabierał. I tutaj wprowadziłem taką modyfikację, że część tego tarpa uniosłem. On jest z tej strony srebrny, więc w momencie jak rozpalę ogień przed, przed tym posłaniem, to na pewno trochę ciepła tutaj odbije. No i powinien też odbić sporo światła, więc będą takie dwie korzyści. Będzie troszkę jaśniej w schronieniu. Zawsze jest taki element zaufania do materiału, czy ten materiał na pewno nie strzeli, nie puści. Tutaj miałem takie jedno ostre miejsce Na tej gałęzi. Zanim się położyłem, to sprawdziłem tak dotykiem, czy są jakieś ostre punkty. Tu jeszcze mi taki ostry punkt wyszedł, to podłożyłem chwilowo rękawic-, rękawicę roboczą pod to miejsce, żeby tego tarpa nie przedziurawił. No i zwiększyłem szerokość całego posłania, po prostu rozsuwając nogi mm, trójnogów. To jest zawsze zaleta konstrukcji opartych na trójnogach, że możemy regulować szerokość, wysokość. To samo dotyczy gotowania. Na przykład jak sobie robimy jakieś wieszaki na garnki, no to zawsze możemy łatwo wysokość zawieszenia garnka regulować właśnie rozszerzając albo, albo zwężając układ nóg. No i oczywiście tu byśmy potrzebowali karimaty, materac do spania. No i oprócz tego, że potrzebujemy materaca, jakiejś karimaty, to potrzebujemy też dużej dozy zaufania, że to nie walnie w środku nocy. E, tutaj ten parakord, który puściłem na środku, e, z jednej strony stabilizuje trochę tą konstrukcję, ale z drugiej strony wrzyna się bardzo w momencie, jak się położymy na tym. Więc to też jest jakiś punkt do usprawnienia.
No tak, jakby tu podsumować tą konstrukcję. Na pewno konstrukcja z potencjałem. Trzeba tutaj przemyśleć pewne usprawnienia, przede wszystkim napięcie materiału, bo to się w tej chwili dosyć mocno tutaj zapada. Więc to jest taka podstawowa, kluczowa sprawa, żeby to jakoś tutaj mądrzej wymyślić, albo zastosować jakiś inny materiał, albo wymyślić jakiś inny sposób montowania. No bo oczywiście można naciąć gałęzi i ułożyć je w poprzek, no ale w tym pomyśle nie do końca o to chodzi. Więc ja na pewno, na pewno pochylę się nad tym, żeby to jakoś tutaj usprawnić, żeby ten materiał był lepiej napięty. Myślę, że tarpa spokojnie można byłoby rozwiesić na, na tym trójnogu, korzystając z tej konstrukcji. Jak tylko wsiądę do środka, to to się od razu dosyć mocno, dosyć mocno zapada. No, chociaż jest całkiem wygodnie. To trzeba przyznać, siedzi się trochę jak w hamaku. Przy tej szerokości to już jest na tyle szerokie, że raczej nam nie będzie ugniatać śpiwora po bokach. No więc nie powinno być takiego problemu z wychłodzeniem, jak to jest w hamaku, jeśli nie mamy podpinki. Mata, materac tu powinien wystarczyć.
Obóz zamaskowany, całą konstrukcję rozłożyłem, pochowałem elementy tutaj w okolicy, będę mógł je łatwo odnaleźć i bardzo szybko odtworzyć to, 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 to łóżko, tą konstrukcję do takiego stanu, w jakim była. No i dajcie znać, co myślicie o takich zabawach. Za dużo kombinowania, czy nie? Czy warto się w to bawić? No w moich oczach warto się w to bawić tylko wtedy, kiedy faktycznie mamy do dyspozycji takie miejsce, gdzie możemy regularnie, stacjonarnie sobie pobiwakować. Wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.